Ten hit sprawił, że ludzie ruszyli na parkiet. Gigi D'Agostino pochodzi z Włoch, z Turynu, zaczynał jako D J w klubach, wtedy jeszcze nikt nie przychodził na imprezę dla niego, ale klimatu, który tworzył, długie sety i obserwacja ludzi. Zanim świat poznał go pod pełnym nazwiskiem, funkcjonował też pod skróconym pseudonimem Gigi Dag. Krócej, słabiej, bez budowania marki światowej. Grał dla ludzi nie pod listy przebojów. Budował sety na melodii, powtarzalności i emocjach, a nie popisach technicznych. Kiedy pojawił się L'Amour Toujours, D J-e nie traktowali tego nagrania jak ryzyko. Wręcz przeciwnie, chętnie po niego sięgali, bo działał natychmiast. Produkcja przetrwała próbę czasu, nie jako numer do technicznych pokazów, tylko jako muzyka, która łączy ludzi na parkiecie. Prosta, wyrazista melodia i czytelny refren. Potrafił połączyć ludzi szybciej niż najbardziej rozbudowane zabiegi przy konsoli. Jeśli ten hit coś Ci przypomina, zostaw komentarz i wróćmy razem na chwilę do tamtych lat.